Cześć, witajcie z tej strony Alan the Allosaur i będziemy... Dzisiaj gramy w grę o nazwie chyba Jurassic World Evolution. Evolution. No i na początku musimy walczyć z tym dinozaurem. Ale ta gra jest głośna, poczekajcie, ściszę sobie. Okej. Już jest cicho, będzie mnie słychać. Halo, nie ładuj się tak długo. Halo. Proszę się tak długo nie ładować. Okej. Nie, nie. Internet. Nie. Nie! Nie, tylko nie internet. Co się dzieje? Nie, nie działa mi nic. Pomocy. Ekran mi nie działa. No coś się zepsuło. O, no i odpowiada mi aplikacja. Okej, już wszystko naprawiłem. Moja, ta aplikacja mi nie odpowiadała. Halo, o co chodzi? Halo? Ja w to nigdy nie grałem. Mogę być to nubem. Znowu mi ta aplikacja nie działa. Prawda? Muszę... Ale po co mi to? Jakiś rewolwer? Mam, jakieś, mam jakiegoś lepszego zrobić tego? Mam dwa triceratopsy? Nigdy w to nie grałem. A po co mam walczyć? Przecież przed chwilą walczyłem. Ale przecież... Ale on ma więcej ataków. Jak ja mam go pokonać? A, bo ja mam więcej życia, ja chyba będę mógł go od razu. No na pewno nie od razu. Ko- Co jest? No, o. A masz trzy razy. Mamy T-Rexa! A to chyba nie jest T-Rex. No to chyba nie jest T-Rex. Halo, nie ładować się. Okej, pomi... Jakiś Maja Gnuga... Co? Maja... Majungiasa Urus. Co to jest? Za nazwa dziwna.
Mam nowego dinozaura i mam park. Fajnie. Myślałem, że to jest większy. Ale to miało być większe. Ja myślałem, że to jest taki wielki jak T-Rex. O, musimy zrobić activate. Aha. Znowu mi nie odpowiada ta. Uj. O, od razu mam nowego tego. Czy mi się wydaje, czy, czy tak powinno być? Jeżeli tak, to napiszcie komentarz. Ja nigdy tej gry nie miałem. Dlaczego muszę płacić? A wtedy nie, nie musiałem płacić. Na pewno nie jest legendarny ten dinozaur. Czy naprawdę muszę go tutaj postawić? A mogę go postawić? Okej. Mam nowego... A nie, to, to jest... Halo? Naprawdę... Ale ja nie mam szans. Okej. No. Okej, to ja dam tego. Dam tego. Potem dam tego i na koniec tego. Dlaczego to kosztuje? No to walkę... Okej. Walka! Okej, walczymy. Ja użyję tego. Bo to jest słabiak. O Boże. Co? Ale... Przecież to jest jakiś ludzik. To jest ten pterodaktyl. Dlaczego on ma... Co? Jak? No ale... A masz ty teraz. Pożałujesz tego. No, pokonałem go. On, on jest słaby. Okej. A więc to by było na tyle z tego odcinka. Jeżeli, jeżeli chcecie więcej, to zostawcie lajka i suba, to może nagram więcej takich odcinków. Okej. Pa! Zostaw suba i like!